Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. No cóż, jeśli na swoich jabłoniach, ale i innych drzewach owocowych zauważycie oplecione pajęczyną jakby białą przędzą liście, to znak, że zostały one zaatakowane przez namiotnika jabłoniowego. Namiotnik to jeden z najgroźniejszych szkodników drzew owocowych. W oprzędach tych, czyli pajęczynowatych kokonach, rozwijają się gąsienice tego motyla. Powodują one wyjadanie wnętrza liścia, w którym jest chlorofil. Liście stają się w środku puste, bieleją, a niektóre brązowieją. W ten sposób drzewo owocowe zostaje pozbawione aparatu asymilacyjnego i nie mogą się one odżywiać w drodze fotosyntezy. Z biegiem czasu gąsienice mogą całkowicie zaatakować jabłoń i wówczas wygląda ona jak pokryta kokonami z przędzy, czyli takimi pajęczynami. Najbardziej niebezpiecznym skutkiem żerowania tych gąsienic mogą być tak zwane gołożery, czyli całkowicie ogryzione gałęzie z liści. A to może doprowadzić do zamierania drzewa. Motyl ten, którego stadium są właśnie gąsienice, jest gąsienica, atakuje drzewo na początku maja i gąsienice żerują nawet do dwóch miesięcy. I właśnie tutaj pokazuję Wam, jak wyglądają te gąsienice. Są one w takim zawinięte, w takim oprzędzonym kokonie. Gąsienice ma, mają około trzech do czterech centymetrów. Na początku są żółte i z biegiem czasu przybierają kolor ciemnoszary. Kokony, czyli te oprzędy, stanowią dla nich doskonałe schronienie, zarówno przed drapieżnikami, jak i warunkami pogodowymi. Kokon zatem zabezpiecza gąsienicę także przed wodą i to właśnie dlatego tak trudno je zwalczać, ponieważ środki ochrony, które oparte są na roztworze płynnym, praktycznie nie zagrażają gąsienicy, bo powłoka oprzędu, czyli tego kokonu, nie przepuszcza po prostu wody. W tym miejscu chciałabym Was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału. Dowiecie się wówczas wielu ciekawych spraw związanych z ogrodnictwem. Zapraszam.
Masowe występowanie namiotnika zdarza się mniej więcej co dziesięć lat i trwa następne trzy sezony. Pewne sygnały występowania tego motyla zostały odnotowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a zatem jego atak będzie trwał jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym. I właśnie na tym ujęciu widzicie, jak wygryzły w środku liść właśnie namiotniki. No liść wygląda rzeczywiście bardzo smutno, bieleje i nie ma chlorofilu. A zatem jak zwalczać namiotnika jabłoniowego? Mamy tak naprawdę trzy metody. Pierwsza metoda to jest ręczne usuwanie kokonów z drzew oraz budowanie budek dla ptaków, które po prostu przetrzebią tego szkodnika. Drugą metodą to jest stosowanie preparatów biologicznych, na przykład takich, które służą do zwalczania ćmy bukszpanowej i jest to Lepinox Plus. No i trzecią metodą są to środki systemiczne przeznaczone do zwalczania latających szkodników. Moi drodzy, obserwujmy nasze jabłonie. Jeżeli zauważymy tego szkodnika, to musimy jak najszybciej powziąć kroki, żeby uchronić nasze drzewa owocowe. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, a na razie trzymajcie się, kochani. Cześć, pa pa!